Paul Bettany to nie tylko Vision. Dzisiaj porozmawiamy sobie o małym, niezależnym filmie Uncle Frank, który można zobaczyć w Polsce na Amazon Prime Video. Cześć Rafale, witam cię bardzo serdecznie.
Cześć, cześć, witaj.
Od razu tak mogę wytłumaczyć, bo my mieliśmy początkowo plan, aby zrobić ten materiał i zawrzeć w nim trzy bardzo ciekawe filmy, które w Polsce można znaleźć na Amazon Prime Video.
Proszę bardzo.
Jednak okazało się, że jeden z tych trzech filmów, mimo że jest na amerykańskim Prime, nie jest dostępny w Polsce, więc zrewidowaliśmy nasze plany i postanowiliśmy zrobić materiał o najciekawszym tak naprawdę z tych trzech filmów, czyli właśnie o Wujku Franku, filmie z Paulem Bettany i z Sophią Lillis. W ogóle to jest kolejny film z Sophią Lillis w tym roku, który pojawiał się, znaczy kolejna produkcja z Sophią Lillis, która w tym roku pojawi się na kanale i kolejna, która na pewno pretenduje do znalezienia się w topce tego roku, bo to jest niesamowicie ciekawy film.
Kolejna produkcja. Zdecydowanie, jeżeli chodzi o Sophie Lillis, to ona chyba jako jedyna z tej całej ekipy z It się tak wybiła, że faktycznie widujemy ją i tu, i tam od czasu. Bardzo ciekawa młoda aktorka w bardzo ciekawych produkcjach biorąca udział, bo czy mieliśmy w tym roku Gretel and Hansel, czy właśnie teraz Wujka Franka, czy To nie jest okej jeszcze na Netflixie. Ja tego co prawda nie widziałem, ale jest na kanale twój materiał, który widzowie mogą sobie zobaczyć śmiało. Też bardzo ciekawa produkcja, też taka mała, można powiedzieć, więc bardzo, bardzo fajnie, że jakby rozwija się i jakby nie poprzestała tylko na jednym blockbusterze w Hollywood. Natomiast druga rzecz, Paul Bettany, który faktycznie pokazał, że jest aktorem, że nie jest tylko gościem od nakładania na niego masy make-upu pod Visiona, tylko faktycznie gość, który potrafi wykrzesać z siebie takie emocje i to, co on robi w tym filmie, jest tak niesamowite. Zacznijmy może trochę o fabule, bo mamy rodzinę, która się spotyka raz do roku i w tej rodzinie mamy matkę, ojca, trójkę rodzeństwa i z czego najstarszy to jest właśnie Frank, którego gra tutaj Paul Bettany, który wyjechał z tej rodzinnej miejscowości do Nowego Jorku, jest nauczycielem w jakiejś tam szkole wyższej. No i ogólnie jest tak jakby odseparowany, odizolowany od tej rodziny, przyjeżdża właśnie tylko na te spotkania, nie za bardzo wiadomo też, co się u niego dzieje.
Jedyne co wiemy, to tak naprawdę to, że ojciec nie darzy go za bardzo miłością, jakby jest najbardziej to pokazuje, że ojciec jest taki zdystansowany do niego, nie okazuje mu żadnych uczuć, co już rodzi w widzach pewnego rodzaju tutaj pewnie znak zapytania, o co chodzi i właśnie wokół tego jakby rozgrywa się fabuła. No i mamy tą Sofię Lillis, która gra tutaj córkę jednego z braci, która jest najbardziej przychylna, tak <laughs> można powiedzieć, w całej rodzinie wujkowi Frankowi, która chce też studiować w Nowym Jorku, też chce się wyrwać z tej małej miejscowości. Tam mamy jeszcze zarys tego, że wszyscy jakby jej rówieśnicy, to tu jedna kuzynka ma dziecko, tu druga kuzynka coś tam i wszyscy jakby się obracają w tej małomiasteczkowej rzeczywistości. Natomiast ona też ma wyższe ambicje. No i to jej się udaje, ale nie wiem, czy tutaj będziemy dalej jakby wchodzić w tą fabułę, bo ona jest bardzo ciekawa. W ogóle jeszcze taka mała dygresja, bo ten film był trochę reklamowany jak kino drogi, już sam plakat nam pokazuje trójkę bohaterów jakby na aucie, co wydawało mi się, że to będzie coś w stylu Green Book, tak na etapie zwiastunów, natomiast no nie, to jest coś zupełnie innego, jakby te elementy kina drogi są, ale tylko w drugim akcie i też tylko przez moment, więc to absolutnie nie jest to, jak nam... Nie, ten film nie jest tym, czym jak nam go sprzedają. O.
Ja muszę dodać do tego, co powiedziałeś, jedną rzecz, bo bardzo ładnie powiedziałeś o tym, że cała rodzina i korzenie całej tej rodziny są w małym miasteczku gdzieś w północnej Karolinie bodajże, ale ważna rzecz, bo to nie jest tak, że Beth, grana właśnie przez Sofię Lillis, ma wielkie ambicje od samego początku.
Mhm.
Ona, widząc jakim człowiekiem jest wujek Frank, jak światowym człowiekiem jest, czego od życia oczekuje, jak w ogóle rozmawia, bo on jest jedynym członkiem rodziny, który traktuje Beth jako dorosłą kobietę, jako kobietę, która jest mądra, która może sama podejmować decyzje.
Mhm.
I ona właśnie pod wpływem rozmów i opinii, światopoglądu wujka Franka decyduje się na studiowanie w Nowym Jorku. I to na uczelni właśnie, na której Frank wykłada. I ona pewnego razu po prostu wyprowadza się do Nowego Jorku i odwiedza swojego wujka podczas imprezy. No i właśnie w tym momencie zawiązuje się ten główny wątek fabularny, bo okazuje się, że wszystko staje się jasne, wiemy, dlaczego Frank jest tak odizolowany od rodziny.
I na czym polega jego sekret? Nie wiem, czy to było pokazywane w zwiastunach, więc nie wiem, czy możemy o tym powiedzieć, ale tak ostrzegę.
To może zróbmy taką małą sekcję mini spoilerów.
To jest... Tak, bo musimy, ale chodzi o to, że musimy ten jeden spoiler, jeśli on jest faktycznie spoilerem, wyjawić, żeby opowiedzieć o dalszej części tego filmu, prawda? Więc tutaj teraz ostrzeżenie o jednym dużym spoilerze, ale to jest jakby istotna część głównej postaci, więc to musimy wam o tym powiedzieć.
Mhm.
Wujek Frank jest homoseksualistą. Jest gejem i jest odizolowany od całego swojego rodzinnego świata ze względu na to, że nie mógł po prostu tam żyć jako osoba homoseksualna. I on cały czas ma dwie twarze. Tę prawdziwą twarz, którą może pokazać w Nowym Jorku, tam gdzie żyje na co dzień, oraz tę twarz i też traumę z tym związanym z tej rodzinnej miejscowości. I to jest bardzo...
Mhm.
Ten film jest, bo powiedziałeś o tym, że on jest stylizowany trochę właśnie na Green Book, bo tak jest, bo Green Book to końcówka lat 60., a wujek Frank to rok 73.
Początek lat 70.
I on trochę tak wygląda, ale jednocześnie to jest, to mówiłem ci jakiś czas temu, że dla mnie to jest połączenie Green Booka z Kłamstewkiem z Awkwafiną. Też indie filmu z tego roku, który też wam polecam, o którym też materiał możecie znaleźć na naszym kanale, więc zajrzyjcie, bo on ma te wszystkie elementy, czyli tę rodzinę, do której się jedzie, jest jakaś tajemnica, która jest związana z głównym bohaterem i z całą rodziną.
Mhm.
Taka trochę tajemnica Poliszynela, bo okazuje się, że część rodziny wie, że Frank jest gejem, część dowiaduje się dopiero w trakcie trwania tej fabuły. I mamy te rozterki, czy jakie będzie podejście rodziny do tego, kim faktycznie jest Frank, czy może powiedzieć, a przecież też ma swojego długoletniego partnera, Walliego, który bardzo chciałby być jawną częścią życia Franka, nie tylko w Nowym Jorku, ale też po prostu w kontakcie z jego rodziną. Także to jest dramat obyczajowy, pięknie nakręcony, no fantastycznie zagrany i fajne jest to porównanie właśnie, jak ten Frank, już 50-letni, prawie 50-letni mężczyzna, jak sobie radzi, albo też momentami nie radzi z własną seksualnością i jak obawia się tego, jaką opinię na jego temat może mieć Beth i jak ta opinia może się zmienić. I jest właśnie pokazane, jak to stare pokolenie postrzega to, kim jest Frank i jak reaguje Beth, kiedy dowiaduje się, kim faktycznie tak naprawdę jest Frank.
To jest bardzo fajnie zestawione ze sobą właśnie to, fajnie, że o tym wspomniałeś, bo mamy jakby to podejście nowego pokolenia i to podejście starego pokolenia. I tak naprawdę w finale okazuje się, że te poza jakimiś pojedynczymi przypadkami, to te podejścia wcale się tak aż bardzo nie różnią i to jest fajne, fajnie jest pokazane to i fantastycznie zagrane przez Paula Bettany'ego też właśnie to, jak Frank nie potrafi sobie poradzić z własną seksualnością, mimo tych 50 lat już na karku. Wciąż jakby jest ta trauma i jest nam to pokazane, widzimy to, jak został potraktowany w młodości, wpływa na niego, jak on się tego wstydzi, jak on to próbuje ukryć, ale tylko w tej rodzinnej miejscowości. I też widzimy, jak na przykład ludzie spoza rodziny, bo mamy na przykład scenę w hotelu, gdzie Frank przyjeżdża i próbuje się zameldować i mamy tam reakcję tego recepcjonisty, jak ludzie reagują na niego, więc wydaje mi się, że to jest przede wszystkim fajnie pokazane, te relacje międzyludzkie i te reakcje, które wydaje mi się, że mimo że film dzieje się w latach 70., to dla wielu osób wciąż jakby to jest bardzo aktualny temat. Dla wielu osób, które mają takie same problemy, czy spotykają się z taką samą nietolerancją, wydaje mi się, że to jest bardzo aktualny film też.
Tak, i ja jeszcze na koniec chciałem powiedzieć, że ten film ma mnóstwo twistów, to znaczy to nie jest tak, że po zawiązaniu się fabuły wiemy, co się wydarzy, tylko jest kilka takich momentów, które rozszerzają nam historię, które pokazują nam też życie Franka, który fantastycznie jest naprawdę, Paul Bettany jest fantastyczny w tym filmie i to też jakby pogłębia tę historię i dodaje kolejne odnogi, które faktycznie pokazują tragedię tego bohatera, który w jednym miejscu na świecie może być tym, kim chce, kim jest, a w innych musi się cały czas ukrywać i mierzyć się z przeszłością. I to jest coś, co dotyka na pewno wiele osób, które nie mogą być faktycznie tymi, kim są. Więc to jest historia ponadczasowa, bo to jest historia osadzona w latach 70., która dotyka każdego, prawda, wielu osób, ale pokazana z perspektywy bardzo konserwatywnej społeczności.
Mhm. Zdecydowanie zgadzam się. To cóż, chyba będziemy kończyć, bo faktycznie nie chcemy więcej mówić o tym filmie, bo zdecydowanie warto, żebyście go obejrzeli sami zdecydowali, czy jest warty waszej uwagi. Jest to na pewno bardzo ciekawy, nawet jeżeli wam się nie spodoba, to jest na pewno bardzo ciekawy film, który warto obejrzeć naszym zdaniem, także dajcie znać, czy widzieliście. Tak jak wspominaliśmy, jest dostępny na polskim Amazon Prime Video, także wykupujcie subskrypcję albo próbujcie 7-dniowy ten okres próbny i dawajcie znać nam, jak wam się podobał ten film. Czekamy na was w komentarzach, a także na naszych portalach społecznościowych. Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.